Lewis Hamilton przechodzi do Ferrari. Nasz rząd chce wprowadzić paliwo E osiemdziesiąt pięć. Zaprezentowano odświeżone B M W M cztery oraz w sprzedaży pojawią się dwie ciekawe limitowane wersje G R Yarisa. Więc, drogi widzu, kłaniam się nisko i zapraszam Cię bardzo serdecznie do obejrzenia najświeższego zbioru najważniejszych informacji ze świata motoryzacji. Zaczynamy! A zaczynamy od nowego Audi Q sześć e-tron, które zostało zespotowane niemal całkowicie bez kamuflażu. Nie no, a tak poważnie to nie będziemy poświęcać uwagi kolejnemu niczym nie wyróżniającemu się elektrykowi. Ale powiemy sobie za to kilka słów na temat pierwszego elektrycznego Rolls-Royce'a, czyli modelu Spectre, który niedawno pojawił się na licytacji na portalu Bring a Trailer. Zapytacie, co w tym niezwykłego? Ano to, że Rolls-Royce, zezwalając swoim klientom na zakup tego właśnie samochodu, z każdym podpisywał klauzulę uniemożliwiającą sprzedaż tego samochodu w przeciągu roku od momentu, gdy ten został odebrany. A broń Boże, żeby ktoś w ogóle w przeciągu tego roku próbował na tym samochodzie sobie jeszcze zarobić. Klientom, którzy dopuszczą się takiego haniebnego czynu, grozi kara zostania wpisanym na czarną listę Rolls-Royce'a do końca ich życia. Natomiast ktoś w Stanach najwyraźniej kary od Rolls-Royce'a się nie boi i wystawił swoją sztukę z przebiegiem zaledwie dziewięćdziesięciu dziewięciu mil na licytację, która na pięć dni przed końcem wisi w kwocie trzystu osiemdziesięciu tysięcy dolarów. Biorąc pod uwagę to, że to auto od Rollsa wyjściowo kosztuje jakieś pięćset dwadzieścia jeden tysięcy dolarów, to jest bardzo duża szansa, że do końca czasu licytacji ta kwota zostanie przebita, więc ktoś realnie na tym samochodzie sobie zarobi. Tym bardziej biorąc pod uwagę fakt, że cały nakład produkcyjny modelu Spectre do końca dwa tysiące dwudziestego piątego roku został wyprzedany, więc jeżeli komuś zależy na tym, by ten samochód mieć jak najszybciej, no będzie skłonny, by za to słono zapłacić. A tak w temacie jeszcze samochodów sprzedanych na aukcji. Zrobimy sobie mały follow-up do Lamborghini Diablo Donalda Trumpa, które również wylądowało na licytacji i o którym mówiłem wam jakiś czas temu w Motonewsie. Auto finalnie sprzedało się za kwotę miliona stu tysięcy dolarów, co nawet jak na tak rzadki model jest rekordową wręcz kwotą. Ale z drugiej strony kwota ta brzmi jak okazja, gdyby ją zestawić z kwotą miliona sześciuset pięćdziesięciu tysięcy dolarów, za którą wylicytowany został zgruzowany model Countach, który brał udział w nagraniach Wilka z Wall Street. Bo za tyle właśnie sprzedał się ten samochód, a może bardziej pomnik niż samochód, po tym, gdy podczas licytacji w Abu Dhabi przy kwocie miliona pięciuset tysięcy dolarów okazało się, że jego kwota minimalna nie została osiągnięta. O tym po prostu trzeba powiedzieć, bo dla każdego, kto choć trochę interesuje się światem motorsportu, jest to gigantyczny wręcz news, a mianowicie W dwa tysiące dwudziestym piątym roku Lewis Hamilton będzie jeździł dla zespołu Ferrari w Formule jeden. Siedmiokrotny mistrz świata Formuły jeden, który od jedenastu lat związany jest z zespołem Mercedesa, w barwach którego sześć razy zdobył tytuł mistrza świata, w końcu rozstaje się ze swoim zespołem. Jak sam Hamilton twierdzi, decyzja o odejściu z zespołu Mercedesa jest jedną z najtrudniejszych decyzji, jakie przyszło mu kiedykolwiek podjąć, będąc w świecie Formuły jeden. Czy więc Hamilton widzi większe szanse dla siebie w walce o tytuł mistrza świata z Maxem Verstappenem, czyli młodym talentem, który od trzech lat regularnie zdobywa tytuł za tytułem? Nie wiem, ale zapowiada się, że dwa tysiące dwudziesty piąty rok będzie bardzo ekscytującym rokiem dla świata Formuły jeden. Niedawno na naszych stacjach paliw wprowadzone zostało paliwo E dziesięć. To chyba wszyscy wiemy, mówimy tutaj po prostu o benzynie, która posiada dziesięcioprocentowy udział biokomponentów w swoim składzie. Okazuje się natomiast, że nasz rząd zaczął rozmyślać na temat wprowadzenia na polskie stacje paliw paliwa E osiemdziesiąt pięć. Jak łatwo jest się domyślić, jest to paliwo o osiemdziesięciopięcioprocentowej zawartości etanolu. Paliwo, które jest bardzo popularne w Brazylii i kraj ten w bardzo dużej części bazuje właśnie na E osiemdziesiąt pięć, ale jest to również paliwo, które bardzo często wykorzystywane jest w motorsporcie. E osiemdziesiąt pięć ma bardzo wysoką odporność na spalanie stukowe, dzięki czemu w samochodach, które są tuningowane, przerabiane i mają jakiś kosmiczny stopień sprężania, łatwiej jest z użyciem E osiemdziesiąt pięć uchronić się od na przykład takich sytuacji. Aktualnie jednak paliwo do samochodów wyczynowych E osiemdziesiąt pięć jest dosyć drogie. osiemset czterdzieści dziewięć złotych za pięćdziesiąt litrów daje nam szesnaście dziewięćdziesiąt osiem złotego za litr paliwa, co przyznacie nie jest specjalnie atrakcyjną ceną, ale generalnie przy masowej produkcji bioetanolu jest on tańszy niż standardowa benzyna, więc jest spora szansa na to, że takie paliwo na stacjach benzynowych mogłoby być rzeczywiście tańsze od typowej benzyny. Oczywiście tutaj pod warunkiem, że rząd państwa pozwoli na określone ceny oraz określone podatki, które nie sprawią, że to będzie kosmicznie drogie. No i faktycznie silnik musi być dostosowany do przepalania takiego właśnie paliwa. Po pierwsze, komputer silnika musi być w stanie dostosować kąt wyprzedzenia zapłonu do E osiemdziesiąt pięć. Po drugie, musi mieć mocniejsze i bardziej odporne na korozję gniazda zaworowe. No i po trzecie, układ paliwowy musi być dostosowany do E osiemdziesiąt pięć. Ale takie samochody normalnie wychodzą z fabryki. Przykładowo są Fordy o oznaczeniu Flexi Fuel czy samochody marki Volvo, które mogły wam się przewinąć gdzieniegdzie nawet na naszych polskich drogach. Oczywiście celem wprowadzenia E osiemdziesiąt pięć przez nasz rząd jest przede wszystkim kwestia związana z ekologią, no bo spalanie E osiemdziesiąt pięć jest bardziej neutralne dla środowiska niż przepalanie standardowej benzyny. Natomiast czy rzeczywiście Polska zaimplementuje na stację paliw E osiemdziesiąt pięć?
Nie wiem.
Ale jeżeli myślicie, że paliwo E osiemdziesiąt pięć w Polsce to byłaby rewolucja, to posłuchajcie tego. Stany Zjednoczone od jakiegoś czasu borykają się z dość dużą ilością śmiertelnych wypadków na drogach. Wedle badań powodem numer jeden tych wypadków jest tak zwany distracted driving, czyli po prostu korzystanie z telefonu w trakcie jazdy, grzebanie w jakichś ustawieniach samochodu podczas prowadzenia go i tak dalej, czyli rzeczy po prostu, które Amerykanie uwielbiają robić, no ale są też one przyczyną ich zguby. Na drugim miejscu powodem śmiertelnych wypadków w Stanach Zjednoczonych są pijani kierowcy, a na trzecim miejscu wskazuje się nadmierną prędkość. Kalifornia więc, będąca najbardziej postępowym spośród wszystkich pięćdziesięciu stanów, jak chodzi o ekologię oraz o kwestie bezpieczeństwa, chce wprowadzić nie, nie wysokie mandaty za korzystanie z telefonu w trakcie prowadzenia samochodu. Nie, również nie mówimy tutaj o zaostrzeniu kar za prowadzenie samochodu pod wpływem alkoholu. Mówimy tutaj o wprowadzeniu automatycznych ograniczników prędkości, które będą sprawiały, że podczas jazdy samochodem w danym miejscu nie będzie się nim dało przekroczyć ograniczenia prędkości o więcej niż dziesięć mil na godzinę, czyli szesnaście kilometrów na godzinę. Miałby to po prostu działać tak, że system kamer rozpoznających znaki drogowe w samochodzie, który nie jest niczym nowym, przekazywałby sterownikowi silnika informację o tym, jakie aktualnie jest ograniczenie prędkości, a silnik po prostu wycinałby zapłon w momencie, gdy ktoś chciałby się poruszać z prędkością sześćdziesiąt jeden mil na godzinę w miejscu, gdzie jest ograniczenie do pięćdziesięciu mil na godzinę. Niby całkiem spoko, bo jestem skłonny uwierzyć, że system uniemożliwiający znaczące przekraczanie prędkości samochodem sprawi, że bezpieczeństwo na drogach ulegnie jakiejś tam poprawie, ale pod warunkiem, że system ten będzie działał poprawnie, a jak wszyscy bardzo dobrze wiemy, te systemy rozpoznające ograniczenia prędkości potrafią zadziałać tak, że na autostradzie na przykład, gdzie jest ograniczenie do stu czterdziestu, wyświetli, że jest ograniczenie do trzydziestu. No i gdyby samochód nagle w trakcie jazdy po autostradzie shamował się ze stu czterdziestu do trzydziestu, no to raczej by to nie pomogło bezpieczeństwu. Natomiast jak chodzi o nowości na rynku samochodów nowych. B M W serii cztery, a co za tym idzie również B M W M cztery, przeszły facelifting. Zmiany oczywiście są kosmetyczne i obejmują przede wszystkim nowe przednie reflektory, nowe tylne światła i nową kierownicę dla modeli z pakietem M oraz oczywiście dla M cztery. Poza tym zmian nie ma specjalnie wiele, no i oczywiście w dalszym ciągu w tym samochodzie pozostajemy z bobrem.
Ja pierdolę, jakie bydle! Bober!
Jest jednak jedna ważna zmiana techniczna w przypadku M cztery po faceliftingu, a mianowicie nie będzie już wersji z napędem na tylną oś. Będą wyłącznie wersje dostępne z napędem na cztery koła.
Ale oczywiście będzie to system napędu na cztery koła z odłączaną przednią osią.
Off, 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 off!
Pojawiło się również nowe Audi Q siedem po faceliftingu i w przypadku tego samochodu względem M cztery mam wrażenie, że zmieniło się jeszcze mniej. Okej, widać ciut inne przednie lampy, jakoś przeprojektowany grill i tylne lampy, ale te różnice są tak subtelne, że w żaden sposób nie rzucają mi się w oczy. No, chyba że generalnie mam tak, że bardziej zwracam mimo wszystko uwagę na M cztery, a na Q siedem nie i tych różnic najzwyczajniej w świecie nie zauważam. Swoją drogą w ogóle w tym roku mija dziesięć lat od prezentacji Audi Q siedem drugiej generacji, co w świecie motoryzacji jest wręcz wiecznością, jeżeli mówimy o jednej generacji auta, która tylko co jakiś tam czas jest przykrywana coraz to nowszym faceliftingiem. A Toyota po prezentacji G R Yarisa po faceliftingu zaprezentowała również dwie limitowane wersje swojego samochodu sygnowane przez dwóch rajdowych mistrzów i są to wersje Ogier Edition oraz Rovanperä Edition. Podobno obydwa auta są odpowiednio zestrojone we współpracy z kierowcami i każdy ma coś charakterystycznego dla ich stylu prowadzenia. Rovanperä Edition ma na przykład tryb Donut, który myślę, że domyślacie się, do czego może służyć. Jest tam dlatego, że Kalle Rovanperä uwielbia wręcz kręcić donaty. Oprócz tego obydwie wersje wychodzą w charakterystycznym dla siebie oklejeniu. Wersja Ogier ma niebieskie zaciski, a Rovanperä czerwone. I dodatkowo obydwa te Yarisy mają całkowicie różne spoilery tylnej klapy. A Mazda, moi drodzy, znowu coś tam sobie przebąkuje na temat wprowadzenia samochodu z silnikiem wankla do swojej oferty. Tym razem jednak nie ma to być Mazda M X trzydzieści z napędem elektrycznym, która dostanie wankla jako generator prądu, tylko ma być to najprawdziwszy samochód sportowy z wanklem służącym do jego napędzania. W sumie to bardzo bym chciał, żeby taki projekt doszedł do skutku, bo ostatnio w motoryzacji nie dzieje się zbyt dużo ciekawego, jak chodzi o silniki, a przywrócenie wankli do życia to naprawdę myślę, że byłoby coś. I na tej nowinie, moi drodzy, kończymy dzisiejszego Motonewsa. Bardzo wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. Na razie.